Czy to już jest koniec tego serialu po wyjściu Showmaxa z Polski, czy jednak będzie kontynuacja?
Nigdy się nie mówi nigdy, ale na dzisiejszy stan naszej wiedzy to jest rzeczywiście już koniec. Były zamówione 4 sezony i 4 sezony zostały nakręcone, 60 odcinków. No ale nie znikamy zupełnie z przestrzeni publicznej, ponieważ zrealizowaliśmy spektakl w Teatrze Szóste Piętro, Ucho Prezesa, czyli Scheda. Robert Górski napisał scenariusz, Tadeusz Śliwa, czyli reżyser naszego serialowego Ucha, wyreżyserował spektakl i jest grany wciąż w Szóstym Piętrze i serdecznie Państwa zapraszam do teatru.
Czy przy tej roli pani się wzorowała rzeczywiście na tej prawdziwej pani Basi?
Nie wiedziałam o istnieniu prawdziwej pani Basi.
Naprawdę?
Tak, byłam bardzo zaskoczona.
Na początku rozumiem.
No tak, oczywiście przyjmując propozycję, myślałam, że no będę grała jakąś wymyśloną sekretarkę, tak jak w związku z tym, że każdy prezes ma sekretarkę, więc myślałam, że jest to rola stworzona na potrzeby serialu, nieistniejąca de facto. I dopiero rzeczywiście po tym, jak serial spotkał się z tak dużym odzewem, z taką popularnością, dotarły do mnie głosy, że to jest prawdziwa osoba i prawdziwa postać, ale w związku z tym, że nie jest medialną osobą i niewiele osób wiedziało do końca ani jak wygląda, ani jak się zachowuje, więc miałam tutaj carte blanche i stworzyłam ją na podstawie tylko świetnego scenariusza rzeczywiście Roberta, no i troszkę tam od siebie dodałam.
Ale pani Izo, ja myślę, że teraz całe społeczeństwo myśli, że pani Basia to jest pani.
No tak, nie wiem, czy prawdziwa jest z tego powodu szczęśliwa, czy nie. Cóż, no to się jakoś tak już rządzi swoimi prawami, że to się troszeczkę oderwało od prawdziwej postaci, gdzieś tam poszybowało w rejony.
No właśnie tak jak pani mówi, może dlatego, że ta prawdziwa pani Basia jest taka anonimowa dosyć, więc nie ma tego odwzorowania, więc pewnie ludzie myślą, że no to musi być taka jak pani.
Taka musi być, tak, dlatego że w związku z tym, że koledzy grający polityków, no mieli materiał tak porównawczy i wszyscy wiedzą, czy no, może nie parodia, ale wykorzystanie cech tych realnych osób jest właściwe, czy ktoś się lepiej wpisał, przepraszam, ktoś gorzej. Natomiast tutaj nikt nie umie tego porównać, chociaż nie, przepraszam, dotarły do mnie głosy nieliczne od polityków, którzy mówili, że no jednak nie, no jednak nie, no że prawdziwa pani Basia to jest osoba z klasą, jednak, która tam nawet jak nie wpuści kogoś, to mu współczuje, nie jest taka obcesowa i wredna jak postać, którą ja stworzyłam.
Nie wiem, no w każdym razie ja się tutaj nie czuję zobligowana do bycia wiernym komuś, o kim w zasadzie nic nie wiadomo. W związku z tym tutaj no, mieliśmy taką swobodę tworzenia.
Czy pani ma takie poczucie, że rzeczywiście ten serial wniósł bardzo dużo w taką polską rzeczywistość i to nawet nie tą taką polityczną, ale taką codzienną, ponieważ on, no na przykład takie, nie wiem, imiona czy powiedzenia jak Adrian, prawda, one weszły do polskiego języka.
Tak, to prawda. Kiedy się okazało po tych pierwszych odcinkach, że jakby wszyscy do tego nawiązują, że jacyś socjologowie nawet się wypowiadają na ten temat. Przyznam się, że znaczy z jednej strony mnie to rozbawiło, bo pracując nad tym w ogóle nie mieliśmy takiej świadomości, że coś takiego tworzymy. No, zresztą myślę, że gdybyśmy zaczęli się nad tym zastanawiać, to w ogóle to by nie powstało, bo by nas odpowiedzialność <laughs> chyba zabiła. A tak mieliśmy swobodę i rodzaj takiej zabawy tak naprawdę na ten temat. Nikt z nas nie wiedział też, z jakim to się spotka odzewem i że to aż tak bardzo zostanie zaakceptowane. I tutaj mi się złożyło na to parę rzeczy, dlatego że po pierwsze to była zupełnie nowa rzecz na polskim rynku, że nie było takiej satyry politycznej w takiej formie krótkiej. Do tego internet, który pozwolił być na bieżąco, to znaczy wszyscy mogli to oglądać, nie wiem, w drodze do pracy. Koleżanka, która pracuje w banku, mi mówi: słuchaj, ty nie wiesz, co się u nas dzieje, my to odgrywamy z podziałem na role. Na przykład.
Aż tak.
Tak, że tutaj ten jest ten. I to się rzeczywiście bardzo mocno wpisało jakoś w rzeczywistość.